Dobra, nagrywamy. Dalej, dalej. Póki Andrzeja nie ma, może się stresuję przez Andrzeja. Dobra.
Czas na komiks.
Komiks na przerwę.
No, już? Czekaj.
Tak, zacznijcie grać, proszę. Jedna koleżanka,
No nie.
Utknęłam.
Jadę, moment. Teraz? No.
Nie za szybko? Nie było, wiesz, nerwowo?
Ale z głową bobra.
Ja ją wygnę. Czyli tak, torbę niosę tak.
Lubisz zagadki kryminalne?
To wciel się w rolę detektywa i zagraj w Kroniki Zbrodni.
Maula, zaczekać, to trzeba przećwiczyć. Ale mam już grzebać?
Tak, może pani cały czas.
Książki wyciągnięte.
No położyłam to na stół.
Ej.